Totalna oaza spokoju. Cisza. Nic się nie dzieje. A ludzie jak te mróweczki i w lewo, i w prawo, i zapierdalanka. Witam wszystkich panowie. Dzisiaj, co ciekawe, w końcu mam windproof obudowę na GoPro, także już nie będzie wiatru. Zresztą w tym miejscu, w którym jestem, nie powinno być wiatru tak czy siak. Pogoda jest taka, jak widać, lekko deszczowa, także normików też nie powinno być. Mam nadzieję. Ja jestem w takiej miejscówce niszowej. Tak mi się zdaje przynajmniej. Chciałem pogadać, bo słuchajcie, ten filmik jak zauploaduję, to już będzie po fakcie, ale teraz Ethereum przestało być, że tak powiem, kopane jako proof of work metodą, więc GPU na Ethereum już się nie opłaca kopać. Oczywiście są inne kryptowaluty, prawda? Ale co nas interesuje, to to, że one są chuja warte. Także możemy się spodziewać, mam nadzieję, zalewu rynku używanymi kartami graficznymi. Jakby ktoś planował upgrade, no to zachęcam codziennie sprawdzać market. Może być bardzo nasycony, może być nic, teoretycznie może się chuja zmienić, ale jest też opcja, że się wszystko, że tak powiem, odwróci o 180 stopni i będziemy mieli rynek kart używanych graficznych bardzo nasycony, przesycony, więc ceny pójdą najprawdopodobniej w dół. Oczywiście to jest gdybanie, no ale pomyślałem, że odpalę się i was poinformuję, jakby ktoś nie wiedział. No jako że ten kanał Jorvsky, no to jest trochę taki gamingowy, trochę technologiczny, trochę nowinki, newsy. No ale to było słowem wstępu, a co ja dzisiaj tutaj robię? No mam do przejścia jakieś 15 km do 20, jeżeli dam radę. Mam nadzieję, że będzie cisza, spokój i nikogo nie spotkam. Bo mówię, deszcz pada, to powinni normiki spierdolić do domu. Druga sprawa, testuję tę obudowę, bo w Polsce będę, co ciekawe, jutro. Także dzisiaj jeszcze dobitka przed dniem jutrzejszym. Plan jest, żeby spalić około 2000 kalorii ekstra, czyli zapotrzebowanie dzienne do 4000 mi wyjdzie. Dalej robię redukcję, co ciekawe, bądź nieciekawe. Co? Jakieś tam newsy, waga 77, 5 kilo może, bardzo lekki, już więcej nie zejdę. Już ostatnie dni redukcji. Docięty jak ja pierdolę, 9% BF-a, 10 może, 9. Niżej nie ma sensu schodzić, bo jak ktoś nie robi zawodów, to po co? No ładnie tu jest w tej alejce.
Coś jeszcze chciałem powiedzieć odnośnie gamingu, że 4K nie wypaliło, to wiecie, teraz będę miał więcej czasu. Także odpalę się na gierki competitive. Jak tylko będę miał wolny weekend, 2-3 dni wolnego, Diablo Resurrected 2.4H streamek, Hardcore Barbarian Single Player. O, to mi tak siedzi w głowie. Jak ja o tym myślę, to ja się trzęsę. Czteropak albo ośmiopak monsterków. Oczywiście jestem na IF-ie, to nic bym nie jadł. 2-4H, monsterki lecą, pusty żołądek, więc kopią jak petarda. I co? I gramy takim barbem. No, testowałem, jakby to działało. Kurde. Zajebiście. 2-4H siadłoby mi na głowę. O, gówno prawie wdepłem. 2-4H siadłoby no niesamowicie. No co ja wam powiem? No napalony jestem na jakikolwiek gaming. Bardzo chciałbym i też się za to zabiorę jak najszybciej tego Apexa Competitive, a przynajmniej do poziomu diamentu. Kurde, ile ja bym dał, żeby napierdalać móc codziennie teraz na kompie. Nie wiem, oczywiście to by było tak, że plan dnia... O, tu przerzedzenie. Zobaczcie, jak to wygląda. Ty, tam ktoś namiot ma. Czy to jest jakaś szopa? Nie, namiot chyba. Ktoś sobie na polu namiotuje. Miałem okres, że nie chciało mi się grać w gierki. Wolałem pracować. Teraz mam totalnie odwrotność i wolę... No wolę po prostu cholera grać. Ale oczywiście mówię, plan dnia by się nie zmienił. Dalej chodziłbym na hajki, dalej chodziłbym na siłkę. Tyle, że praca by gdzieś tam odeszła na drugi plan. I odejdzie, bo to jest po prostu kolej rzeczy w tym momencie. I słuchajcie, no lepiej być nie może. Jestem mega w życiu, ja nie wiem, odnalazłem jakiś spokój wewnętrzny. Wszystko jest tak zajebiście aktualnie, że ja nie wiem. Zagubiony byłem, bo fakt, dziecko, czy jako nastolatek nie wiedziałem dokładnie, co jest 5. Teoretycznie dalej nie wiem. Ale przynajmniej jestem szczęśliwy z tym, co mam. O, zobaczcie, jaki stołek, można sobie przycupnąć, posiedzieć. O ja pierdolę. Już on taki trochę przegniły. Kosa. No, także tak. Na spokojnie, panowie. Totalny chillout. To tak sobie siąść w krzaczku. Ja wiem, że wy chuja widzicie, bo ta alejka to jest droga publiczna, a tam ten kawałek Asfaltowego. To jest prywaciarz, że tak powiem. No dosłownie, to jest prywaciarza droga. Nie chciałby, a tutaj to naprawdę lord jak Onar w Gothicu. Chłop ma ziemi. No nie wiem, no w hektarach, warach wam nie powiem, bo też nie pamiętam, ile co ma wymiaru, natomiast powiem wam w metrach. No on tu ma metraż taki, prawdopodobnie tej ziemi, i to nie jest grunt rolniczy, tylko bardziej pod uprawę. To wypas jest, on tu ma konie, krowy, owce, kozy. Dobry zawodnik, no tu, a i sadu jeszcze trochę ma, no nie wiem, no taki 4 na 4 kilometry. No przesadzam może, ale kawał ziemi. 3 na 3 kilometry. W sensie 9 kwadratowych, tak? To jest dużo. Bardzo dużo ziemi i to wiadomo, najprawdopodobniej nie jest jego jedyna, bo ja zakładam, że te pola uprawne po lewo to również jest jego, więc tej ziemi całkowitej może być, ło cholera, panowie. Dobry zawodnik jakiś. I to wszystko przycięte, trawa tego, także ja muszę uważać, co mówię, żeby mnie nie dopierdolił. <clears throat> Jakieś tematy jeszcze. Jakie mogę mieć tematy jako Jorvsky? Jako chłopak, który jest zadowolony z tego, co się dzieje. No nie wiem. Szczerze wam powiem, nie wiem. Idę sobie, jest fajnie, no. Wiem, że to poziom komentarza szóstoklasisty z podstawówki, no ale idę sobie, jest fajnie, dosłownie. Co więcej mam dodać? Mam pierdolić, że coś tam... Ja się nie znam na polityce, na ekonomii. Ja się znam na tym, co widzę i mam w ręce, w dłoni, że tak powiem. No jestem prosty chłop. W dłoni mam podróbkę Sebenzy. Także właśnie jeśli chodzi o noże. Mogę tylko powiedzieć tyle, że nie ma sensu przepłacać, kupować jakichś drogich, piździatnych, wiadomo. Jakiś Victorinoxik wielofunkcyjny jest fajny, natomiast taka podróba Sebenzy, jednoręczna, nie wiem, ile ona w Polsce może kosztować, 100 złotych, 120. Powiem tak. O, pokażę wam. Patrzcie. To jest tego właściciela, Onara. Tam dalej sady ma. Taka Sebenza, jeszcze wracając do tematu. Ona kosztuje cały chy, a funkcjonuje, no to jak to się otwiera płynnie i zamyka, no ja pieprzę. Można flikować nożem za, no, jakieś tam drobne pieniądze.
Jakość materiału, bo to też dosyć miękka stal. Dla takiego normika jak ja idealna, ze względu na to, że to ostrzysz, ja wiem, 5 minut i masz wyprowadzoną krawędź. W momencie, kiedy ją totalnie spierdolisz, uderzając o kamienie, możesz wyprowadzić krawędź, rozumiecie? Nie tylko, że tak powiem, ostrzysz, wyrównujesz bur, tylko dosłownie możesz nową krawędź tnącą wyprowadzić na kamieniu, na jakimś tam, powiedzmy, dosyć szorstkim. Także miękka stal dla normików, dla nowicjuszy, no którym jestem, i idealna i bardzo mogę polecać branie na początek Chinoli, czyli innych jakichś tam podróbek z innych krajów. Natomiast drugiej kategorii sprzętu, ze względu na to, że człowiek i tak się uczy na początku. Jak ktoś chce jakiś outdoors robić i tak dalej, bawić się, jakieś krzesiwa, latarki, panowie, 2 razy w roku pójdziecie na hajka, na spacer, a wy będziecie sprzęt kupować za grube hajsy. Brać najtańsze, żeby poczuć zajawkę. To też jest zabawa, jak weźmiesz latarkę i się spierdoli na pierwszym wyjściu i jest środek nocy, a ty bez światła, nie? Tylko komórka. To też jest fun. Zobaczcie, jak to wygląda. Taka dolinka. Na środku ulica, między dwoma pagórkami, wzgórzami. Ja tam byłem. Tam, gdzie teraz pokazuję, byłem. Na ostatnim filmiku. No i tyle, siadłem sobie, chilluję. To będzie krótki hike. Chciałem zrobić 15 km, zrobię 10. Nogi mnie bolą, powiem szczerze, ostro, ostro, że tak powiem, pompowałem na siłowni w ostatnim czasie. I cholera, no przed Polską też mogę sobie odpuścić. Jutro będę w domu u siebie. I może pojutrze wybiorę się na coś ciekawszego, może jakieś dzikie ryby, dosłownie dzikie ryby, na nielegalu pełnym. Coś bym nagrał z tego, jakiś materiał, ale tu jest fajnie chilloutowo. Wy tego nie widzicie, wy pewnie widzicie tylko gówno owcze, którego jest tutaj pełno. Tam daleko ja mieszkam, tam daleko, tam, o panowie, bardzo daleko ja mieszkam. Przy tych kominach, ale wy tego nie zobaczycie, bo to będzie ten ATP. Także chuja zobaczycie w ten ATP. No, taki bardziej refleksyjny dzisiaj ten materiał, vlog, czy nie wiem jak to nazwać. Po prostu no. Czasami człowiek musi sobie siąść gdzieś w krzakach i pomyśleć o tym wszystkim. Zobaczcie, totalna cisza, spokój, wszędzie ziemia zaorana, a auta zapierdalają w lewo i prawo i im się wszędzie śpieszy. Ja rozumiem, że Że jest środek tygodnia i ludzie pracują, ale zobaczcie, natura totalny spokój, natura ma wszystko w piździe. Drzewa sobie stoją, wiatru nawet nie ma. Ja miałem testować, czy będzie mi wytłumiało wiatr, a wiatru dzisiaj nie ma. Ironia losu. No ale wracając, natura jest totalna oaza spokoju. Cisza. Nic się nie dzieje. A ludzie jak te mróweczki i w lewo, i w prawo, i zapierdalanka, i kto pierwszy, i kto pierwszy do autobusu na przystanku wejdzie, kto pierwszy dojedzie, kierowcy ciężarówek oro, magnes na tachograf, żeby się, że tak powiem, wyrobić przed kolegą z pracy. Ludzie, którzy jadą do pracy, wkurwieni, bo w korku muszą stać. A natura? No, nikomu się nie pali, jak widać, tylko nam, ludziom. I tym mogę to skwitować i zakończyć. Trzymajcie się cieplutko. No i na spokojnie. O, jeszcze zobaczcie, słońce wychodzi.